Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Ja nazywam się Kamil Głodowski, a dzisiaj porozmawiamy o kryptowalutach. Czym są, jak działają i jak możesz zacząć swoją przygodę z nimi. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu. Zacznijmy od tego, co to są kryptowaluty. Kryptowaluty to cyfrowe waluty, które wykorzystują kryptografię do zabezpieczenia transakcji. Najbardziej znaną kryptowalutą na świecie jest bitcoin, który powstał w dwa tysiące dziewiątym roku. Kryptowaluty różnią się od tradycyjnych walut, ponieważ są zdecentralizowane i działają na technologii blockchain. Dlaczego kryptowaluty są tak popularne? Kryptowaluty zyskują na popularności z wielu powodów. Są zdecentralizowane, co oznacza, że nie są kontrolowane przez żadną instytucję finansową. Transakcje są szybkie i tanie, a technologia blockchain zapewnia wysoki poziom bezpieczeństwa. Jak działa blockchain? Blockchain to technologia, która stoi za kryptowalutami. Można ją sobie wyobrazić jako księgę rachunkową, w której każda strona jest blokiem, a cały łańcuch stron to blockchain. Każdy blok zawiera informacje o transakcjach i jest połączony z poprzednim blokiem, co tworzy nierozerwalny łańcuch. Blockchain zapewnia bezpieczeństwo, ponieważ każda transakcja jest zatwierdzana przez sieć i zapisywana w wielu kopiach na różnych komputerach. Dzięki temu jest niemal niemożliwe sfałszowanie takiej transakcji. Transparentność polega na tym, że każda transakcja jest publicznie dostępna, co zwiększa zaufanie do systemu. Gdzie przechowywać swoje kryptowaluty? Istnieją różne rodzaje portfeli kryptowalut. Są portfele online, zwane gorącymi portfelami, oraz portfele offline, czyli zimne portfele. Hot wallety są wygodne, ale mniej bezpieczne, ponieważ są podłączone do internetu. Przykładowy hot wallet to na przykład MetaMask. Natomiast zimne portfele są bardziej bezpieczne, ponieważ przechowują klucze prywatne offline. Najbardziej popularne cold wallety to Ledger oraz Trezor. Klucze prywatne to najważniejsza część Twojego portfela kryptowalutowego. Służą one do zabezpieczenia Twojego portfela. Klucze to dwanaście lub dwadzieścia cztery wyrazy. Nigdy nie udostępniaj swoich kluczy prywatnych nikomu. Zawsze przechowuj je w bezpiecznym miejscu, najlepiej offline, spisane na kartkach w różnych miejscach. W świecie kryptowalut niestety zdarzają się oszustwa. Typowe oszustwa to phishing, czyli haker podstawia fałszywą stronę, wyglądającą tak samo na przykład jak ta służąca do logowania się na giełdę. Uważaj na podejrzane wiadomości i nigdy nie klikaj w nieznane linki. Włącz dwuetapową weryfikację wszędzie, gdzie to jest możliwe. Aby kupić swoją pierwszą kryptowalutę, musisz wybrać giełdę. Najpopularniejsze giełdy to Binance, Bybit, Kraken i Coinbase. Przy wyborze giełdy zwróć uwagę na opłaty, bezpieczeństwo i ofertę kryptowalut. Wybór giełdy nie ma tak ważnego wpływu, ale staraj się wybierać duże giełdy ze względu na niższe opłaty, bezpieczeństwo i większą płynność. Większa płynność to szybsze sprzedawanie i kupowanie kryptowalut oraz brak różnic w cenach zleceń.
Jeśli chcesz pogłębić swoją wiedzę o kryptowalutach, polecam odwiedzenie stron takich jak CoinMarketCap, CoinGecko oraz dołączenie do społeczności na forach i grupach na Telegramie czy Discordzie oraz śledzenie kanałów YouTube takich jak ten. Podsumowując, kryptowaluty to fascynujący świat pełen możliwości. Dowiedzieliśmy się, czym są kryptowaluty, jak działa blockchain i jakie są portfele oraz jak zadbać o bezpieczeństwo i gdzie kupić swoją pierwszą kryptowalutę. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzach. Pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.